W listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku do siedziby Gestapo w Sanoku wchodzi młody mężczyzna w niemieckim mundurze Gestapo z charakterystycznymi trupimi czaszkami. Ma stopień kaprala i właśnie rozpoczyna pracę. Nazywa się Rudolf Probst, jest Polakiem, ale jego ojciec podpisał Volkslistę. Niemcy są zadowoleni z nowego nabytku. Zna język polski, orientuje się doskonale w miejscowych realiach. Ma pracować jako tłumacz. Niemcy nie mają żadnych wątpliwości co do jego lojalności, ale to wszystko to misternie ułożony i opracowany plan A K. Po serii aresztowań działaczy podziemia z rejonu Sanoka w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim postanowiono umieścić w Gestapo wtyczkę. Po długich poszukiwaniach zdecydowano, że najlepiej do tej roli nadaje się właśnie Rudolf Probst. Jego kandydaturę przedstawił Mieczysław Granatowski, a zaakceptował Adam Winogrodzki, dowódca obwodu A K w Sanoku. Rudolf Probst urodził się w Jaśliskach. W Sanoku ukończył gimnazjum, a po wybuchu wojny rozpoczął pracę w Tartaku. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym wstępuje do Z W Z. Jest łącznikiem, kolportuje też podziemne gazetki. W jego domu odbywają się tajne spotkania członków Z W Z. Pierwszym krokiem w celu realizacji tajnej misji Probsta było złożenie wniosku o wciągnięcie go na Volkslistę i przyjęcie do Gestapo. Zostaje dokładnie prześwietlony. Po pół roku otrzymał zgodę od Niemców i rozpoczął swoją niebezpieczną misję. Probst pracuje głównie jako tłumacz. Przez niego przechodzi codzienna korespondencja kierowana do placówki. Oprócz oficjalnych służbowych pism są to też zwykłe donosy na Polaków, także na tych działających w konspiracji. Dzięki tym informacjom wiele razy udaje się Probstowi ostrzec członków podziemia i uratować ich przed aresztowaniem. Przekazując A K informacje o planowanych łapankach, chronił także ludność cywilną. Z racji pełnionej funkcji Probst musiał często brać udział w takich akcjach. Znana jest historia z Rymanowa Zdroju, gdzie Niemcy chcieli zorganizować łapankę do pracy w Niemczech. Probst spotkał znajomego i ostrzegł go przed zbliżającą się akcją. Ten natychmiast zaalarmował innych mieszkańców Rymanowa, którzy w tym czasie przebywali w okolicy rynku. Niemieckie samochody musiały odjechać puste. Probst brał też udział jako tłumacz w przesłuchaniach zatrzymanych więźniów. Czasami przesłuchiwani nie wytrzymywali tortur i podawali nazwiska innych członków konspiracji. Probst często jednak zmieniał i przekręcał dane tych osób. Jednym z największych sukcesów Rudolfa Probsta było przekazanie Armii Krajowej listy niemieckich konfidentów z okręgu sanockiego. W swojej działalności funkcjonował pod pseudonimem Wexler. Dzięki jego pracy uratowano dziesiątki osób związanych z polskim ruchem oporu. W Gestapo działał do połowy roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. dwudziestego pierwszego czerwca przypadkowo odbiera w pracy telefon informujący o polskiej wtyczce w Gestapo.
Probst wie, że to koniec jego działalności pod przykrywką. Szybko wychodzi z pracy, zabierając ze sobą listę konfidentów i udaje się do Zarszyna, gdzie ukrywa się w browarze. Później przenosi się do Rymanowa. Służy w plutonie Wojciecha Rosolskiego. Po wkroczeniu do Polski Armii Czerwonej i coraz bardziej rozszerzającej się fali aresztowań dokonywanych przez N K W D, decyduje się z pozoru na dziwny krok. W sądzie w Jaśle składa na siebie donos, w którym pisze, że na rozkaz A K pracował dla Gestapo. Po roku sąd w Rzeszowie uznaje, że nie pracował dla Niemców i oczyszcza go z zarzutów. Po wojnie przenosi się do Lublina. Zdaje maturę, rozpoczyna studia. Jest stale kontrolowany przez Urząd Bezpieczeństwa. Mimo że zrywa kontakty z dawnymi kolegami z A K, jest wielokrotnie zatrzymywany i nakłaniany do zeznawania przeciw nim. Przez chwilę trafia nawet do karnej kompanii w Hrubieszowie, gdzie zsyłani są dawni jakowcy. W końcu trafia do Radzynia Podlaskiego. Uczy w liceum, później zostaje nawet jego dyrektorem. Przez cały czas ma jednak kłopoty. Dopiero w latach siedemdziesiątych jego zasługi wojenne zostają częściowo docenione. Otrzymuje krzyż partyzancki, chociaż towarzysze ze Zbowidu bardzo ostro protestowali. W latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych Rudolf Probst otrzymuje kolejne odznaczenia, między innymi Złoty Krzyż Zasługi, Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski, odznakę weterana walk o niepodległość i Krzyż Armii Krajowej. Umiera w roku dwa tysiące piętnastym w Radzyniu Podlaskim. Podporucznik Klemens Wicki w czasie kampanii wrześniowej zostaje ranny i trafia do obozu jenieckiego w Toruniu. Tam poznaje kapitana Mariana Przygodzkiego. Przygodzki, który sam już działa w Związku Walki Zbrojnej, wciąga do konspiracji Wickiego. Po zwolnieniu z obozu ze względu na stan zdrowia, podobno był to tylko pretekst, obaj aktywnie zaczynają działać. Informacje dostarczają im między innymi pracownicy portu i stoczni w Gdyni. Wicki pracuje w majątku Borcz. Tam poznaje Marię Szymichowską, także członka ruchu oporu. Szymichowska nawiązała kontakt z Alfonsem Sulewskim, pracownikiem zakładów produkujących benzynę syntetyczną w Policach. Alfons przekazywał cenne informacje o położeniu fabryki, rozmieszczeniu dział przeciwlotniczych czy planów lotnisk. Informacje te za pośrednictwem Wickiego trafiały do Londynu. Po paru tygodniach lotnictwo brytyjskie bombarduje fabrykę w Policach, unieruchamiając ją na dłuższy czas. Innym sukcesem wywiadowczym Wickiego i Szymichowskiej było uzyskanie także od Sulewskiego planów ośrodka w Peenemünde, gdzie Niemcy pracowali nad rozwojem rakiet V jeden i V dwa. Dzięki tym informacjom przeprowadzono naloty na zakłady w Peenemünde. Maria Szymichowska i Klemens Wicki zdobyli też wstępne informacje o tajnej kwaterze Hitlera na terenie Prus Wschodnich.
Wicki planował nawet przeniesienie się na te tereny w celu dokładniejszej obserwacji. Niestety Gestapo dokonuje szeregu aresztowań członków siatki wywiadowczej A K Stragan, części struktury A K zajmującej się wywiadem zagranicznym. dwudziestego szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Niemcy aresztują także Wickiego, Szymichowską i Sulewskiego. Mimo trwających ponad pół roku brutalnych przesłuchań i tortur, Wicki i Szymichowska nie załamują się. Sulewski zostaje zakatowany na śmierć. dwudziestego szóstego sierpnia czterdziestego trzeciego roku na sali rozpraw Storgan w Saksonii zapada wyrok śmierci dla Wickiego. jedenastego października Klemens Wicki zostaje ścięty. Maria Szymichowska, początkowo także skazana na śmierć, ostatecznie trafia na pięć lat do obozu karnego. Karę odbywa w szesnastu najcięższych więzieniach. Na koniec trafia do osławionego więzienia w Fordonie. W styczniu czterdziestego piątego roku udaje się jej stamtąd uciec. Po wojnie jest szykanowana przez komunistów. S B wielokrotnie wzywa ją na przesłuchania. Zmarła dziesiątego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. W październiku czterdziestego trzeciego roku w samym centrum Berlina, tuż pod nosem Hitlera, miała miejsce niezwykła akcja polskiej grupy sabotażowej pod dowództwem Konrada Strzelczyka. Z sali zwycięstw znajdującej się w arsenale wykradziono sztandary, które Niemcy zabrali z okupowanej Polski. Były to między innymi sztandar Towarzystwa Kulturalno-Oświatowego Bałtyk, chorągiew prezydenta Rzeczypospolitej i pięć polskich proporców. Zdobyto też dwa pistolety maszynowe i dwieście sztuk amunicji. Kim był Konrad Strzelczyk? Urodził się w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym w Hajdukach Dolnych, które należały wtedy do Cesarstwa Niemieckiego. Dlatego po wybuchu pierwszej wojny zostaje siłą wcielony do armii niemieckiej. W październiku tysiąc dziewięćset piętnastego roku dezerteruje i przechodzi na stronę francuską, do Legii Cudzoziemskiej. Walczy głównie na froncie belgijskim. Zostaje odznaczony belgijskim Krzyżem Wojennym. Po zakończeniu wojny wstępuje do polskiej Błękitnej Armii generała Hallera. Strzelczyk bierze udział w trzech powstaniach śląskich. Za działalność w polskiej organizacji wojskowej zostaje aresztowany przez Niemców. Po powstaniach zostaje zdemobilizowany i podejmuje służbę w Straży Granicznej. Nadchodzi wrzesień trzydziestego dziewiątego roku. Strzelczyk podejmuje walkę w polskiej organizacji wojskowej Górnego Śląska. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym przedostaje się do Paryża, a potem do Londynu. Zostaje zwerbowany przez brytyjski Zarząd Operacji Specjalnych, czyli słynne S O E. Była to tajna agencja rządowa, której zadaniem było między innymi prowadzenie wojny nieregularnej, dywersji i sabotażu.
Strzelczyk po kilkumiesięcznym przeszkoleniu w Szkocji już w stopniu pułkownika rozpoczyna działania we Francji, Belgii, Holandii i w Niemczech. Tworzy organizację Sojusznicze Siły Oporu. Jeszcze w Belgii w czasie pierwszej wojny nadano mu pseudonim Sfinks. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim zostaje zdemaskowany przez niemiecki kontrwywiad. Ale zamiast wrócić do Anglii, Strzelczyk ukrywa się w Berlinie i tam prowadzi działania sabotażowe. Najbardziej spektakularną akcją jest odzyskanie polskich sztandarów, które Niemcy przywieźli z okupowanego kraju i umieścili w budynku nazywanym Arsenałem w centrum Berlina. Była to między innymi chorągiew prezydenta R P i sztandar Towarzystwa Kulturalno-Oświatowego Bałtyk oraz broń i amunicja. Strzelczyk wykorzystał bombardowanie miasta w nocy z dwunastego na trzynastego października. Podczas tej akcji został ranny. Po wojnie Konrad Strzelczyk mieszka w Paryżu. Wraca do Polski w latach pięćdziesiątych. Chce połączyć się z rodziną. Ten bohater, żołnierz walczący o wolną Polskę, w P R L-u na życie zarabia, prowadząc kiosk ruchu. Umiera w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym.